Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Ultrasi Lechii Gdańsk zamieścili na swoim profilu post o treści „A ile to tak właściwie kosztuje?”,
Ile?
w którym obrazują na przykładzie oprawy Fabryka Morderców, jak kształtują się koszta zrealizowania takiej choreografii. Nie przedłużając, posłuchajcie. A ile to tak właściwie kosztuje? Pewnie wielu z Was zadawało sobie podobne pytanie, patrząc na prezentowane przez nas oprawy. Kilka razy słyszeliśmy teksty typu „Na co idą te pieniądze, które zbieracie do puszek?” Albo „Ciekawe, kto na tym zarabia”. Czas odsłonić rąbka tajemnicy. Na tapet weźmy zeszłoroczną oprawę grudniową. Fabryka Morderców. Pomysł i projekt to oczywiście kwestia naszej zajawki i nigdy nie będziemy brali za to pieniędzy. Hobby ma przynosić satysfakcję, nie wypełniać kieszenie. Prace i koszta zazwyczaj zaczynają się od szycia materiału. W tym wypadku przygotowaliśmy transparent na płot o wymiarach siedemdziesiąt jeden na trzy metry oraz sektorówkę o wymiarach siedemdziesiąt na dwadzieścia cztery metry. Koszt samego czystego materiału to około cztery i pół tysiąca złotych. Możecie się tylko domyślać, ile czasu zajmuje zszycie ze sobą pasów materiału o łącznej długości ponad tysiąc dwieście metrów. Następnym etapem jest malowanie. Jesteśmy miłośnikami farby w sprayu. Do wykonania malunku takich gabarytów potrzeba około siedemset pięćdziesiąt puszek farby o łącznej wartości około piętnaście tysięcy złotych. Malowanie to rzecz jasna też nie kwestia dnia czy dwóch. Jednakże, tak jak wspominaliśmy, najlepszą rekompensatą dla nas jest widok efektu końcowego, a przede wszystkim wasze zadowolenie i pozytywne opinie. Nadchodzi dzień meczowy, zazwyczaj od wczesnych godzin porannych przeznaczony na przygotowania. Oczywiście nie możemy sobie wyobrazić, żeby prezentować oprawę bez, jak to powiedział kiedyś pewien handlarz papierosami, truskawki na torcie. Ceny tej zabawy jednak nie będziemy wam zdradzać. Warta jest jednak każdej złotówki. Nie trzeba być matematycznym prymusem, żeby policzyć sobie, że na jedną dużą prezentację przeznaczyliśmy ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Rozumiecie więc teraz, jak istotne jest wasze wsparcie. Gołym okiem widać, że ustawiony przez nas cel zbiórki nie jest kwotą z kosmosu, a realną sumą, która i tak nie będzie wystarczająca na godne obchody naszego piętnastolecia. Nie zapominajmy jednak o wszystkich poprzednich zbiórkach, o gadżetach, które od nas kupujecie, o każdym pozytywnym geście wykonywanym w naszym kierunku. Dziękujemy wam za te piętnaście lat, to jednak nie koniec. Jak to już kiedyś przyszło nam napisać na płótnie, nie spuszczamy broni. Bądźcie z nami. A W U L G. Wiara niezachwiana.
Pod postem zamieścili link do zbiórki. Jesteście zaskoczeni kwotami i nakładem pracy, jaki musi zostać włożony w realizację takiej choreografii? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Niezależnie od ekipy, jaką reprezentujesz, wspieraj ultrasów, bo to oni ubarwiają nasze stadiony i wkładają ogrom pracy. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.